Witamy serdecznie. Jesteśmy nad jeziorem, a raczej nad byłym jeziorem, które wiele lat temu tu było w środku lasu w Dziadowej Kłodzie. Teraz nawet w Google Maps jest nazywane bagnem w Dziadowej Kłodzie. Idziemy zobaczyć, tu ognisko ktoś palił. Montek na smyczy, żeby nie wszedł do bagna. Chodź, chodź, chodź tu, chodź tu w lewo, w lewo, chłopie. W lewo. No i teraz staraj się, Montek. No dobra, idź po prostu. A ja się... O, i tak będziesz jeszcze chodził po trawie, to wyschniesz. O, czekajcie, ja tu muszę lawirować, żeby się nie utopić. O, o, o. Trochę widać. Trochę widać. O, jesteśmy. Siad. Nie kąpiemy się tutaj. Siadaj, chłopaku. Siadaj, Montek, już się ryje do wody, już. Już się ryje.
Chory byłeś, dziadu mały.
No, Montek był chory po, po swoich wyczynach nad Czarnym Mostem. No, pije wodę. Pije chłopina wodę, mu się pić chce. A tu proszę, kiedyś jezioro, teraz nazwane bagnem. Dalej się nie zapuszczamy już, ale przynajmniej dotarliśmy do miejsca, gdzie wszystko widać, a tam byliśmy z tamtej strony, nie dało się przejść. Chyba to jest jedyne miejsce, gdzie można dojść do jakiegoś punktu widokowego. <laughs> I powiem szczerze, miejscowi znają to miejsce, bo są ślady ich obecności. No, <laughs> więc tu nie, Jacka, tu mój kuzyn Jacek.
Nie moje, żeby nie było.
Witam cię, Jacku. O, popatrz no się tutaj. Nie mam ręki, no. Cześć. Mój kuzyn Jacek mówi, że to nie on. Ale tu mogą odchodzić grube ekscesy. Dalej się nie zapuszczamy. Tu pewnie żyją jakieś rybki. Ciekawe, jakie to jest głębokie.
Ja ci nie powiem, ja nie wchodziłem.
Nie. No. Zarośnięte przez kilkadziesiąt lat. Z jeziora zrobiło się bagno. No, takie życie. Zobaczmy, co robi Montek. O, jest.
No to gdzie wchodzimy do wody, nie?
Nie wchodzimy. Montek, tak wspomniałem, po swoich <laughs> kąpielach na, nad Czarnym Mostem, czy w Czarnym Moście, to był niestety chory.
Nie siadaj czasem.
Musiał jechać do weterynarza. Dwa leszczyki w dupę, przeziębił się, ale już jest dobrze. Montek, o, ale się pić chciało chłopakowi.
Tu?
No ale woda tu jest, no pomimo tego, że dużo roślinności zamulona, to pewnie jest czysta, no bo tutaj co ma to zabrudzić, jak to jest w środku lasu. No wszędzie, wszędzie las naokoło.
Nie wchodzimy do wody.
Więc nic mu pewnie nie będzie. O, observation. Muchy mu się podobają, czyli już jest zdrowy. Jak mu się muchy podobają, to jest ok. Czy tu kiedyś przychodziłeś, Jacek, za młodu z tatą, może z ojcem? Czy z, z ojcem nie.
No co ty, z ojcem? Z moją ekipą.
<laughs> Z twoją, aha, z twoją ekipą, no to elegant.
Pływaliśmy tratwą.
Teraz możecie pływali?
No, taką samą żeśmy zrobili.
No proszę.
Po trzech dniach zatonęła.
A, a tu nie było tyle tych tataraków, ani ten, nie? Było
Co ty? To było czyste jezioro.
fajnie było. Czyste.
To tylko było zarośnięte przy brzegach.
Mm.
To teraz jest prawie całe zarośnięte.
Mm. Proszę, tam takie drzewo jakby korzeniem do góry, nie? Zobacz.
No uschło.
Uschło całkowicie i wygląda, jakby je ktoś postawił do góry nogami.
Za dużo wody miało. Tam masz drugie jest też uschnięte. Trzecie masz uschnięte.
Tak, trzecie, no. Więc horrorek można kręcić, powiem szczerze.
To nie lubi za dużo wody. Nie wchodzimy do wody, nie, nie, nie.
Wiedźmina, tu mi się przy, przypominają takie klimaty jak właśnie w Wiedźminie, co on z tymi tam e, czarownicami walczył, z tymi wiedźmami. Pamiętasz, to po takich bagnach chodził i tu takie klimaty właśnie są.
No.
No, muchy latają.
Jak się nazywały te bagna z Władcy Pierścieni?
O, nie pamiętam. No to dobrze, że dotarliśmy chociaż do miejsca, bo już miała wyprawa okazać się e, no
Stój, Montek, stój.
nie, niesukcesywna, <laughs> bez sukcesu, a bo ponieważ nie dało się tu dojść. Ale Jacek wywęszył niczym najlepszy Winnetou ścieżkę.
Tak nury się kryje.
Chuck Norris, tak jest. No dobra, przejdziemy się trochę drogą powrotną i zobaczymy, zobaczycie, jak tu się dochodzi i to tyle będzie, bo tu dalej nic nie porobimy, chociaż Montek by pewnie porobił, jak mu dać wolną rękę, to on by tu po, ale pohasał, ale tam pewnie tataraki, po, to by się mógł pokaleczyć, więc raczej nie.
Żeby śmierdział po tej wodzie, to woda jest stojąca to.
Słyszysz, chłopie, śmierdziałbyś. Babcia mówi, że cały czas śmierdzisz, a ja mówię, że pachniesz.
Jeszcze nie ugryzłeś babci?
Mhm. Dobra, chodźmy, chłopaki. Weź idź z Montkiem pierwszy. Ja tu nakręcę naszą przeprawę.
Montek, powoli. Idź. Kurwa, no się to drugi
<laughs> Proszę bez przekleństw, chociaż i tak będzie, nie będzie dla dzieci. Idź, Montusiu, idź, idziemy.
Idź, Montek, idź, idź.
Idziemy. Normalnie. Fajne klimaty. O, tu jakiś gościu z psem. Tu się przytrzymam. O.
O, chłopaki są. Jest! Jesteśmy. Ślady ognia. Co tu pili?
Złoty denar.
Złoty denar. Nasi tu byli. I okocim jakiś. Uuu, to chyba chłopak z dziewczyną.
zero zero, to
Pierwszy seks nad bagnem. Może tak być. Nawet kuraka robili sobie. <laughs> No i tutaj ścieżka przez Jacka odkryta. No, tak jest. Dobra, Jacek, puść już bestię. Puść bestyjkę. No. Leć, chłopie, leć. No i Montek już w swoim żywiole. A ja tu po lasek troszkę pokręcę. Montek, odwiedziłeś tych miejsc trochę w Dziadowej Kłodzie. Więc powiem wam, nawet w, tak, w, w takiej mieścinie czy wiosce jak Dziadowa Kłoda to można jednak fajnie sobie pozwiedzać. A jeszcze lasu tu hektary. O! Ja mu chciałem rzucić, a on już mi proszę. Już mi bestia zabrała patyka. No. O, chodź no tu, bestyjko. Polecisz na koniec filmiku. Puuu! Tak jest. Pięknie, brawo. No. No i co? Dziękujemy bardzo i życzymy owocnych wakacji dwa tysiące dwadzieścia dwa. Montek, popatrz do się tu. Tak jest. Na razie, pa.